Moja historia z powołaniem zaczęła się tak dla mnie dość niespodziewanie. Chociaż jakbym sięgnął pamięcią wstecz, to jakieś takie były małe znaki, kiedy ktoś z rodziny, jak byłem dzieckiem, jeszcze powiedział, że ja będę księdzem. Może dlatego, że jakoś tak zawsze lubiłem chodzić do kościoła. Czy też yy, dlatego, że jako dziecko trochę bawiłem się w księdza, tak jak byłem, jak w domu byłem. Natomiast nigdy yy, tak chyba na poważnie wtedy na pewno nie myślałem, byłem dzieckiem wtedy. Yy, tym bardziej, kiedy po podstawówce szedłem do liceum, zdecydowałem się, że pójdę na profil biologiczno-chemiczny i będę się przygotowywał do studiów medycznych, bo chciałem być lekarzem. No i właśnie tak było, ale pewnego razu, kiedy byłem w liceum, już nie pamiętam, w drugiej czy trzeciej klasie, spotkałem, czy trafiłem na jakąś gazetę, nawet nie gazetę religijną, ale gazetę świecką, ale w tej gazecie pewien ksiądz udzielał takich porad małżeńsko-rodzinnych i był podpisany, że jest salezjaninem. Ja się zaciekawiłem, co to są ci salezjanie, bo nigdy nie słyszałem. Pochodzę z parafii diecezjalnej, w moim mieście nie ma, nie ma salezjanów, więc napisałem do niego, żeby zapytać się, co to są ci salezjanie. Ale żeby ten ksiądz mnie nie zbył, no to też napisałem, że no tak się chcę zapytać, bo, bo, bo myślę o powołaniu i tak zastanawiam się, gdzie ewentualnie pójść. No i o dziwo otrzymałem odpowiedź rzeczywiście od tego księdza, właściwie nie od tego księdza, otrzymałem odpowiedź, ale odpowiedź przyszła od innego księdza, który zajmował się wtedy powołaniami właśnie u salezjanów, do Zgromadzenia Salezjańskiego. No i właściwie tak zaczął się taki kontakt z salezjanami. Wtedy oczywiście też jeszcze nie myślałem tak naprawdę o tym, że tam pójdę. Cały czas miałem w głowie to, że pójdę później na studia. Ale gdzieś tam pojechałem, byłem, raz ten ksiądz cały czas ze mną utrzymywał kontakt, dwa, że zaprosił mnie a to na jakiś obóz w Ostródzie, który prowadził pewien bardzo dostojny salezjanin, <laughs> ksiądz Andrzej Kurto. A to znów pojechałem raz, byłem zaproszony, pojechałem raz do studentatu filozoficznego w Łodzi, gdzieś tam raz na jakieś spotkanie do Woźniakowa i jakoś tak powoli zaczęło do mnie dochodzić przekonanie, że to jest chyba moja droga i że chyba Pan Bóg powołuje mnie do bycia salezjaninem.
No i faktycznie zacząłem powoli się decydować, odchodząc powoli od moich planów bycia lekarzem, pójścia na medycynę, ale ponieważ trochę bałem się powiedzieć innym, bałem się powiedzieć mojemu wychowawcy, bałem się powiedzieć gdzieś tam w rodzinie, no to szczerze powiedziawszy to ukrywałem. Nawet kiedy zdałem maturę, to jeszcze pojechałem zdawać egzaminy na studia do Warszawy na biologię, tak trochę, żeby zamydlić oczu innym, że ja w gruncie rzeczy to się na jakieś tam studia wybieram. No ale w końcu przyszedł czas, że musiałem powiedzieć rodzicom i poprosić, żeby odwieźli mnie do nowicjatu do Czerwińska. No i tak się faktycznie stało. Jestem już salezjaninem ponad dwadzieścia lat. Jestem Panu Bogu wdzięczny za to powołanie, które mi dał, za to, że pozwolił mi je odkryć, pomimo tego, że moje plany były inne. I czuję się szczęśliwym salezjaninem po dzień dzisiejszy.